Yeah.
Yo, siemano, znaczy teraz. Yo, siemano, z tej strony igiyotube24 SCP-173. Dzisiaj pod tytułem, który będziecie na pewno znali, będzie dzisiaj top 5 niebezpiecznych SCP. Pierwszym najniebezpieczniejszym SCP-iem jest SCP-173. Klasa podmiotu jest Euclid. Ten obiekt jest rzeźbą, która została stworzona z betonu przeciwnuklearnego, powaloną farbą. <clears throat> Przepraszam, mam taki chryp, taki gardło mnie trochę boli. Stworzony został z betonu, a pomalowanym został farbą. Ten obiekt jest taki, że trzeba na niego się patrzeć, a jeżeli przestajesz na niego patrzeć, to normalnie ukręci ci kark albo spróbuj wykręcić kark, albo cię udusi. No dobra, drugi SCP. Drugim SCP-iem jest SCP-106, klasa podmiotu Keter. Ten SCP jest starszym humanoidem, bardzo niebezpiecznym. Ten obiekt może nawet długo oczekiwać na swoją ofiarę. Tak. Ten obiekt jest starszym humanoidem. Ten umie wytwarzać wymiar, który się nazywa wymiar łozowy, którym tam porywa swoje ofiary i tam z nimi się bawi w kotka i myszkę. Tak. I ten obiekt jest bardzo niebezpieczny. Jest niebezpieczny i zabija bez powodu ludzi, porywa ich do świata łzowego, a tam wtedy zabija. A pokażę wam, jak wygląda ofiara SCP-106. Pokażę wam ofiarę SCP-106. Patrzcie, tak wygląda ofiara SCP-106, która została uratowana. Została 106 ją wypuścił z wymiaru łzowego i tak ona wygląda. Dobra, trzeci SCP. Numerem trzecim znajduje się SCP-096. SCP-096 jest klasy obiektu Euclid. Ten obiekt nazywa się Nieśmiałek. Ten obiekt jest łagodnym obiektem, ale jeżeli ktoś ujrzy jego twarz, ten SCP-096 wpadnie w tryb hibernacji, znaczy w złość. Ofiary SCP-096 nazywają się SCP-096-1. Jak jeżeli SCP-096 dotrze do tej ofiary i natychmiast ją rozszarpie, a potem ją zje. Nigdy nie odnaleziono ofiar SCP-096. Numer czwarty. Pod numerem czwartym znajduje się SCP-682. SCP-682 jest klasy podmiotu Keter. Ten SCP, dokładnie nie znamy jego nazwy. Mogę powiedzieć, że on się nazywa gad trudny do zniszczenia. SCP-682 jest najniebezpieczniejszym SCP, który znajduje się w fundacji. Właściciele fundacji mówią, aby szybko tego SCP zneutralizować. I ten SCP jest przytrzymywany w kwasie, który uniemożliwia mu ruchu. I on ma taką moc szybkiego biegu i regeneracji. Dobra, numer czwarty. Znaczy, jaki numer czwarty? Mówiłem, 632, mówię numer 4. Numer 5, ostatni już. Pod numerem czwartym znajduje się SCP-049. SCP-049 jest klasą obiektu Euclid. Ten podmiot to jest humanoid, który wysokość ma 1,90 m, a wagę ma ponad 96 kg. Ten obiekt jest spokojny w fundacji, ale czasem próbuje przeprowadzić operację nad ludźmi albo kimkolwiek. Kontakt z SCP-049 za pomocą jego ręki jest bardzo niebezpieczny dla organizmu człowieka. Jeżeli dotknie się jego ręki i pójdzie się na 5 sekund, od razu automatycznie umrze ta ofiara i ten obiekt wyjmie, zrobi operację i zamieni naszego człowieka w SCP-049-A. Dobra, ludziska, to na dzisiaj koniec odcinka. To koniec odcinka o SCP. Jutro będzie 5 najprzyjaźniejszych SCP. Dziękuję Wam za 10 subskrypcji na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję. Wpadajcie na mój TikTok, który się nazywa Ptaszynki X11, na mój kanał, który się nazywa igiyotube24 SCP-173. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, lajkujcie, komentarze, piszcie. Jak coś, to Was nic nie kosztuje, ale mnie prowokuje do robienia więcej filmów. Jeżeli chcecie więcej filmów o temat SCP, to piszcie w komentarzach i łapkujcie, to wtedy będę wiedział, że mam to nagrać znów. Dobra, to tyle, bye.